Się, no.
Dobra, witam was widzowie na dzisiejszym live'ie. Robimy Urela, widzowie, z Dominikiem. Przywitaj się.
<laughs> Siema, Dawid.
Sławny youtuber Dominik na kanale YouTube, widzowie.
A my za chwilę robimy wywiad, Dawid, kompletny.
Na kanale YouTube ma 86 900 subów, widzowie, to jest jego 86 ma 1900 na kanale.
56, Dawid, 56 tysięcy.
Wbijajcie widzowie na jego live'a na YouTubie Dominik. Wbijajcie na jego live'a na YouTubie Dominik.
A nie no.
I zostawcie mu widzowie subika i dzwoneczek. Jego nazwa na YouTube to jest Dominik, widzowie, Dominik.
Domius.
Domius, widzowie.
A <laughs> live'a nie będzie tam, Dawid.
Ale no tak, ale wbijajcie jego kanał widzowie i zostawcie mu widzowie subika i dzwoneczek.
Naprawdę odpalisz live'a? <laughs> Jesteś niesamowity, Dawid. No wiesz, na wywiad będziesz musiał włączyć, potem włączymy, nie?
No tak.
Już chyba wyłączyłeś, co Dawid?
Będą znali.
Nie, jest.
A, no. Ktoś pisze?
Jest. Czekaj, muszę włączyć czat.
A gdzie odpowiedzieć na Kiku?
No, na kiku, no.
Ten jeszcze raz IRL robił, tak?
No. Czekaj. Dziękuję kolego X, D, U jak Ulani, D, I za suba.
Ujej.
Dziękuję kolego W, I, T jak tata, 6, 2, 3, 7 za followa.
Ja też followy dostałem.
Dziękuję kolego na K jak Kasia, R, O, W, A, 3, 3 za obserwację. Dziękuję kolego V, I, P, literka obok W po stronie, R, X, 1, 2, 3 za sub,
Chcecie coś do picia?
Tak, ja poproszę.
za follow.
Kolkę? Wodę?
Dziękuję kolego P jak Patryk, S, T, R, O, L, L za Prima na trzeci miesiąc.
Dawid, chcesz kolę? Dawid, chcesz kolę?
No chcę.
No dobra, to zaraz przyjdę. Ja zaraz też wodę chyba?
Witam w telewizji, mamy 10 osób na live. Witam, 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 witam. Widzowie, wbijajcie na kanał YouTube Dominik, wbijajcie na kanał YouTube Dominik i zostawcie mu widzowie suba i dzwoneczek na kanale YouTube. Nazwa jego kanału na YouTubie, Dominik, widzowie, Dominik. Sławny youtuber na całą Polskę, który ma 86 900 subów, widzowie. Wbijajcie na jego kanał YouTube i zostawcie mu widzowie obserwację na kanale, na YouTube, zostawcie mu obserwację. Jego nazwa to jest Dominik. Jego nazwa to jest Dominik. Dominik na YouTubie, Dominik. Wbijajcie jego live'a i zostawcie mu obserwację na YouTube i zostawcie mu suba i dzwoneczek na YouTubie i zostawcie mu pozytywne komentarze pod pierwszym filmikiem YouTube, widzowie.
17 osób na live.
Co piszą?
Opiszą komentarze. Czekaj, bo mi się to nie wyświetla. Ty no nie gadaj, że mi się coś spieprzyło z czatem. O jest. Jest czat.
No halo.
Jest czat.
O, jest, jest.
Jest czat. Cześć mordy.
Cześć mordę.
Witam, witam, witam. Dzięki za... Zostawcie widzowie mi obserwację. Zostawcie mi widzowie obserwację.
KGW piszą.
<laughs>
Zostawcie mi widzowie obserwację na Kiku. Będę wdzięczny, jak mi zostawicie obserwację na Kiku.
A co jak nie zostawią, Dawid?
No to są hejterami.
Będą prowokować.
Będą prowokować się.
No racja.
Ja pierdzielę. Wszędzie prowokacje. Przetestuję ten sprzęt.
Co to będzie stało, czy będę trzymał?
Chyba da radę, żeby zostało. Zobaczymy, jak to będzie coś wyglądać. O.
Hej Dawid. Cześć kolego, siemano Dawid. Siemano mordeczko, witam, witam. Siemanko mordo. Napisał hej da Pokémon. Cześć mordy, cześć mordo, cześć mordeczko.
Pokémon.
Ja jestem Pokémon po pierwsze, nie jestem Pokémon.
Zmieniłeś sobie, nie? Ksywę.
Tak, Dawid Jasper, Dawid Jasper.
Czemu nie Pokémon, Dawid?
Niemiłe chyba jest.
Niemiło to jest.
Tak? Ale kiedyś miałeś, tak, nie?
Miałem.
Klasa czy obciach, Dawid? Pokémon.
Obciach.
Obciach? Kiedyś klasa, teraz obciach, Dawid.
No tak.
Musiałem chyba trochę przestawić. O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy. Przepraszam, możemy poprosić kartę dań?
To później. Bo my na razie idziemy tylko pić.
No dobrze, dziękujemy.
Później załatwiłem.
No, po wywiadzie zjemy co, Dawid?
No zjemy.
A będzie.
Przypominasz tego kurde gościa, co na YouTube leciał, jak on miał nie Chaplin, tylko ten co taki kurde miał, co był w szpitalu i dziewczyna była w gipsie.
Rezi?
Nie, dziewczyna była w gipsie i on tak nie mówi do nikogo, tak używa taki głos takiego Nie pamiętam dokładnie, jak to było.
Nie kojarzę go.
Może to ja?
Może to ty.
Może to on. <laughs>
Ale by było, co Dawid? Świat mały, nie?
No radzę. No radzę.
Nigdy nie wiesz.
Witam 23 osoby na live. Witam serdecznie. Zostawcie mi widzowie obserwację na Kiku. Powtarzam, widzowie, zostawcie mi obserwację na Kiku. Na czacie wysłałem linka do moich donate'ów, widzowie. Powtarzam, na czacie, na moim live. Wysłałem linka do moich donate'ów i przypiąłem go pineską. Wszystkie donate'y będą się wyświetlały na moim telefonie. Powtarzam, wszystkie donate'y się będą wyświetlały na moim telefonie. Wysłałem link na czacie do moich donate'ów. Przypiąłem go pineską też i link jest na czacie do moich donate'ów, widzowie. Wyślijcie mi donate'a. Wszystkie donate'y się wyświetlają na moim telefonie, widzowie. Linka macie, widzowie, na czacie. Na czacie macie linka do moich donate'ów.
Halo, halo, prawo mikrofonu, prawo mikrofonu. A nie, jeszcze nie mam podłączony. Okej. To włączyć.
A dlaczego ja tego nie mam na bluzce? Tylko...
Będziesz miał, ja na razie testuję, wiesz?
Dobra, widzowie, wyślijcie donate'a, wyślijcie donate'a. Ustawiłem donate'y na kwotę 1 zł i wysłałem linka do moich donate'ów na czacie. Wysłałem widzowie linka do moich donate'ów na czacie i przypiąłem go pineską na czacie. Mój link do moich donate'ów, przypiąłem link na czacie do moich donate'ów i wysłałem link na czacie wysłałem do moich donate'ów. Wszystkie donate'y się wyświetlają na moim telefonie, widzowie. Powtarzam, wszystkie donate'y wyświetlają się na moim telefonie, widzowie. Link wysłałem na czacie do moich donate'ów i przypiąłem go pineską. Na czacie do moich donate'ów. Co nie działa?
No, muszę się jakoś tutaj połączyć, on na razie tak trochę świruje.
Może ciepło ma.
Ciekawe, co?
O kurde, lodówa. Po co z lodem sobie zrobiłeś z lodem? Ja nie chcę.
Też masz lodem.
A, z lodem, no tak, tak.
Jo, Dawid. Dobra nuta.
Co piszą?
Nie wiem, czekaj.
Strupek.
Teraz trupek tego.
No nie wiem, ten jeden nie chce współpracować, ale ostatnio też tak miał.
Prawoczy. Skurczybyk.
No. Ale teraz się ogarnie.
Już jestem, widzowie, już jestem, już jestem, widzowie, już jestem. Adrian, weź mi wyślij donata na Kiku.
Tak.
Jakbyś mógł.
Ja nie potrafię mówić.
A masz coś na koncie w banku?
Mam na tym drugim, na pierwszym nie wiem. Oszczędzam, wiesz?
Serio?
No.
No to weź mi wyślij z tego konta, co masz.
Ja ci dam...
Ale sprawdzimy tylko, czy donaty działają.
Aha. Na tym, na Tipply, tak?
Na Tipply, tak, na Tipply.
Dobra, dobra.
Zobaczymy, czy się donaty wyświetlą.
Nigdy nie wysyłałem donate'a. Nikomu jeszcze. Muszę na twojego po prostu live'a, wiesz?
Tak, Dawid Jasper TV 123 na Kiku.
No dobra. Jest kik. Nie nagrywaj mojego telefonu.
Masz konto na Tipply?
<laughs>
Nie.
No to musisz ściągnąć sobie Tipply. Dobra, widzowie.
Ustawili Mr. Beasta na ten, na ikonkę.
Na Kiku? Wow.
Dlatego nie mogłem tego znaleźć.
Ale grubo.
Już jestem, widzowie, już jestem. Jestem cały czas, jestem, widzowie. Jestem. Serduszko na czacie wysyłałem.
To dobrze. Tam Dawid rządzisz, co na tym Kiku?
No.
Ty masz partnera na Kiku, Dawid, czy nie?
Nie mam, nie mam.
A planujesz mieć?
No może będę miał, no.
Fajnie by było, nie?
A co to jest partner na Kiku?
Partner? A to będziesz miał wtedy chyba lepiej zoptymalizowane zarobki i będziesz miał od godziny, będą ci płacić chyba, wiesz?
Od godziny ile? Ile płacę na Kiku?
Chyba tak to A nawet nie wiem w sumie. Może Adrian wie? Czy nie wiesz?
Nie wiem, ale dużo.
Ile mogą? Z tysiaka?
Jak będziesz miał dużo widzów, to tak, na dzień.
Na dzień, no tak. Adrian, chodź na sekundkę.
Tak. O kurde.
<laughs>
Patrz, nie mogę tego kliknąć, nie mogę tego kliknąć tutaj, tego zębatki tej.
Ale przed chwilą jakoś działało, nie?
No to może pan na razie ten drugi stolik. Będzie okej. Dziękujemy.
Czekaj, banują mi ludzi na tym. Banują mi ludzi na Kiku. Muszę ich odbanować. Co za ludzie, bo oni się na Kika mi się mali. Bo banują ludzi.
Może hejterzy.
Kto banuje ludzi, Dawid?
Na Kiku banują mi ludzi.
O jest, odbanowałem ich. Odbanowałem ich wszystkich, dobra. A, piszą cy, u, co, tam.
O. Chyba działają.
Co tam pedofil? Aj, widzowie.
Dawid.
Hejterzy. Hejterzy.
Dawid, pedofile, klasa czy obciach?
Obciach.
No, racja.
Wiadomo.
No, powinno śmigać.
Znowu wyłączyło czat.
No, za dużo klikasz tam może. On jest taki malutki też ten czat, nie?
To Dominik, nie Dominik, tylko Adrian, chodź pomóż mi teraz.
No.
Patrz, klikam to i nie da rady.
Halo, halo, Franek, halo, Franek. Raz, dwa, trzy. Siema, siema.
Nie wiem.
Szkic, szkwał, szkic, szkwał, szkic, szkwał. Dawid to alkoholik, <laughs> Dawid to alkoholik.
Sam jesteś alkoholik, Dominik, sam jesteś alkoholik. Ty wczoraj, ty Adrian, wczoraj, Dominik byłeś, znaczy nie Dominik, Dominik, ty byłeś wczoraj najebany, więc
O.
<laughs> Nie byłem, to są.
kurwa, byłeś najebany, no widać.
Nie możesz wyłączać tego, wtedy to się tak robi.
No rację.
Kiedyś obciach, teraz klasa. Co dać, leci tej coli?
Gdzieś nawet inaczej.
<laughs> Ty masz tak szeroko. Ale przynajmniej jesteś w barach szerszy, elegancko.
Ja mu to tak rozciągnąłem, czy nie? Wtedy.
A może?
Nie, chyba ja tylko
Ale nie było już tak, że to było, że pionowo.
No nie.
A odwróć, Dawid, kamerę, bo ty masz tak. Bo ty masz pionowo teraz i odwróć w ten sposób.
No właśnie. Nie.
Czekaj, i co się zmienia?
Teraz jest tak.
<laughs> Ryszard J P Aro 100%. Tak piszą, Dawid.
Ja sobie piszę.
Ale przynajmniej czat leci, nie? Szybko.
No czat leci tylko.
Nie no, teraz jest dobrze. Nie.
No.
Dobrze jest.
No widzisz, Dawid, sam to.
Dobra, Adrian, wyślij mi tego donajcika za 1 złoty.
No dobra. No dobra.
Zobaczymy, czy się tam donaty. Tam na czacie link przypiąłem pineską i wysłałem na czacie.
Ja nie mam tego. Ja nie jestem.
Dzięki za obserwację na Kiku. Dziękuję ci za obserwację na Kiku, kolego. Dziękuję ci bardzo za obserwację na Kiku, na kick.com, na mój live. Dziękuję ci z tego serduszka za obserwację na Kiku.
Ja nawet nie wiem. Nie wiem. Nawet nie wiem, gdzie to jest.
Patrz.
Ja nie jestem zalogowany.
No to musisz...
About?
A może tu. O. Tutaj Tipli.
Tak, jest, jest.
No dobra.
Kiedyś obciach, teraz klasa. Wlać ci coli do szklanki, Dawid?
No no tak, byś mógł.
Pijesz cytrynką.
No tak.
Ale. Trzymaj. Sobie wleję wodę. Zaraz możemy lecieć z tematem.
Widzowie, widzowie, kola z lodem i z cytrynką, kola z lodem i z cytrynką. <laughs>
I dziewczyny z cytaczkami.
Dupeczki.
Nie wolno sobie za dużo, ty za dużo sobie to wyobrażasz.
No racja, Dawid, no racja.
Widzowie, Dominik chyba za dużo pornusków oglądał. W swoim dzieciństwie.
A czemu w dzieciństwie, Dawid? Skąd takie skojarzenie?
Bo tak mówić, jakby się oglądał pornuski.
No dobra. O! Jakoś tak się to pewnie będziemy ustawiać powoli. Prawda, nie mogę tego obniżyć.
No. Ale nie będzie mi widać.
Będzie, będzie. Tak, przesłucham to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Nie wywróć tego.
No raczej nie wywróć tego, będzie kicha. Kicha będzie...
A, będziemy blisko siedzieć, co? Jak para.
No racja. <laughs>
Się boję, Dawid.
Nie bój się.
No dobra, to się nie będę.
Gwałcę tylko po pracy.
<laughs> Oficjalnie?
Żartowałem.
No właśnie, Dawid, o to chodzi.
Czekaj, przypnę sobie to. Przypnę sobie to.
No, już masz przypiąć sobie, no. A to, o, no, dokładnie. Jak klamerka.
I słuchaj mnie, czekaj. Halo, halo, halo.
Powinno słychać, tylko nic nie klikaj tam.
Halo, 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 halo.
O, to czek, możemy sprawdzić. No, mów.
Halo, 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 halo.
Halo, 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 halo. Sprawdzimy jak u mnie.
Halo, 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 halo. Działa, działa.
No, śmiga, nie?
Śmiga pięknie. Ty, mam 35 minut na live. Witam serdecznie widzów, witam. Witam widzów na live, witam na Kicku.
Tak na kika to ładnie, Dawid. Kiedyś obciach, teraz klasa. Odłożę ci czapeczkę tu na razie. A ładno, masz czapę, Dawid.
Dzięki.
O, weź Adrian usiądź i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będziemy razem.
No racja.
Ty zboczeńcu, będziecie razem. Ty zboczeńcu.
Ale wy będziecie razem.
A, ja nie gej, ogarnij się.
Nie? Ostatnio się przyznałeś, że tak.
Nie jestem żaden gejem, ogarnij się.
No dobra. No dobra. Ja nie oceniam nawet.
No chyba, że lubisz być oceniany. Czy nie?
Dziewczyna, chłopak, znaczy widzowie, żeby życie miało smaczek, Dominika dziewczynka raz chłopaczek.
<laughs> Czy ty tak powiedziałeś dziewczynka? Dziewczyna! To wiesz.
Żeby życie miało smaczek, Dominik, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Dominik, on to lubi.
No, kłóciłbym się, wiesz?
Dobra, możemy działać.
Możemy działać.
Wysłałem donate, Dawid. Powinien za chwilę dojść.
Ile wysłałeś?
5 złotych.
No, jak nie dojdzie, to ci nie działa wtedy, Dawid.
Albo usunąłeś może tego linka, usunąłeś tego linka z donate'ów.
Nie no, przecież znalazłem go tam.
Nie, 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 to tam akurat tego nie klikał.
A jest, poczekaj, jest opóźnienie chwilę, nie? O. Przyszedł. Przyszedł?
No, był?
Nie wiem.
Wiesz, on się może wyświetlił, a nie ma tego.
O, jest. Aha.
Dzięki za donate'a, 5 zł. O kurwa!
To już ktoś inny.
Gówno wysłał, gówno. Gówno wysłał donate'a, ja nie wierzę. To. Cześć Guzo, dzięki za donate'a, Guzo. Dzięki Guzo za donate'a.
Dobra, Dawid, to co, będziemy kończyć streama, bo lecimy z wywiadem. A potem odpalić.
Dobra widzowie, ja robię teraz wywiad, będę robił teraz widzowie wywiad z Dominikiem. Jak co to później odpalę live'a widzowie, bo teraz będę robił wywiad, powtarzam. Teraz będę robił wywiad z Dominikiem, więc odpalam live'a, wyłączam live'a, jak skończymy ten wywiad, to odpalę live'a widzowie, na Kicku. Jak skończymy ten wywiad z Dominikiem, odpalę live'a na Kicku, widzowie, odpalę live'a na Kicku. Trzymajcie się!
Coś było nie tak.
Bungee! Bu, bu, bu.
<laughs> Coś było nie tak, to mów, ale chyba ten kadr będzie.